Witam, jestem kacper0223, a to jest drugi odcinek serii Survival Multiplayer z Krumsem 00. Przywitaj się.
Siema wam wszystkim.
Dobra. W dzisiejszym odcinku, o kurde.
Będziemy mieli wyprawę do jaskini, bo którą...
Poczekaj, bo muszę sobie mgłę trochę inaczej zrobić.
Ej, ale nie mamy ten, bo by nam się przydało wiaderko. I byśmy tam zalali do tej jaskini, byśmy tam weszli.
Smooth lighting, czekaj. Smooth lighting. O kurde, ale teraz mam, czekaj.
My potrzebujemy wiaderko, no.
Mgłę chyba teraz wyłączyłem. I zobaczę, czym będzie cięło. Wow.
Ja biorę żarcie moje.
No w tym odcinku mieliśmy iść do jaskini.
Tylko że jest problem, jak tam zejść. Bo ja taką dupną wykopałem.
Ja biorę... Ej. No to ja biorę workbencha, crafting table.
I czekaj, no. O.
Dobra. Dobra, ja tam idę. O kurde, czemu mam tak ciemno?
Ja muszę gdzieś obok wykopać ten. Wow, ej, weźmiesz kilofy, bo ja nie wziąłem.
Wszystkie biorę. O kurde, poczekaj, bo ja nie to zrobiłem.
Auć, coś mnie pukło.
Pole widzenia normalne. Opcje, ustawienia graficzne, smooth lighting. Smooth lighting to chyba jest mgła, nie? Czy co?
Chyba.
Poczekaj, bo... Time set. Oj, oj, oj. Już nie mogłem wytrzymać. Łóżek jeszcze nie mamy, to trochę ścitujemy. Chyba się nie obrazicie.
No.
A, komentarze. Cheaterzy, nie oglądam was.
Hehe.
Tak bym miał to gdzieś.
Ale najpierw bym musiał widzieć to, jak oglądać. Bym musiał najpierw oglądać, potem to będzie by widział.
Coś ty tu zrobił.
Małą dziurkę.
Patrz, łap kilofa.
A ja tutaj obok będę kopał. Aha, o. Ło!
<laughs> Jaka ciota.
Ręka mi się zbugowała. Mogę się tepnąć?
No, ale jeszcze nie.
Mów mi kiedy.
Wow, prawie <laughs> też spadłem. Chciałem sobie zobaczyć, jak tam głęboko jeszcze jest. Czekaj, bo znowu stopera nie włączyłem. Timer. Start. Dobra, leci. 25 minut. Chyba coś.
Już?
No. Wow. Już jesteś?
Dawaj mojego kilofarkę.
Trzymaj.
I moje żarcie.
Trzymaj kilofarkę i trzymaj żarcie, mi jest niepotrzebne. A pochodnie by się przydały. Opcje, pole widzenia.
Właśnie.
Ustawienia graficzne, jasność. Ej, wiesz co, póki nie mam poli, to chyba cięcie zrobimy, nie?
Czego nie... No...
Dobra, cięcie, do zobaczenia po jaskini. O, jesteśmy trochę w jaskini i patrzcie, co znaleźliśmy. Slime.
Mega wielkiego slajma. Czego z ręki go będę bił.
Ej? A nie, to lapis.
Do lawy go! Do lawy go!
Nie! Chodź z nim tu. Chcemy slajmy. Znaczy slime bale.
O!
Kurde, kilof na nim straciłem. A! Nie! Fuck! Slajmy się posypały. Dobra, mam 3.
Mam jednego.
Ej, ja zaraz też się posypię w lawie. Jest, dobra, mam 6.
Ja mam 4.
A ja mam 6. Gdzie on jest? Dobra, mam trochę więcej.
5.
Mam 8. 10. Jeszcze jeden. Oj, sorry. Ej, creepera słyszę! A, tam się frajer pali.
Dobra, niech się frajer pali, a...
Kurde, on się nie spalił.
Wągiel.
Ej. Fuck!
Nie, niech sobie wybuchnie.
<laughs> Jaki krzyk!
Do lawy go!
A co robię? Przynajmniej... Fuck!
Dobra.
Dobra. To cięcie i znowu zobaczymy się później. Okej! Witajcie, patrzcie, co mamy! Diaksy! Kopię sobie węgiel, nagle patrzę. Nie kop go, tylko obkop. Uważaj, bo tu lawa jest.
No wiem właśnie.
Obkop go. 1, 2.
O Jezus!
Na razie 2. Chyba tylko 2 będą. Daj. 2?
Ja 3!
3, dobrze. Jest.
4!
Jest, tutaj jeszcze. Może będzie piąty? Nie. A jeszcze pod spodem może być. No <laughs> nie ja. Jest! Piąty! Chyba.
O.
Piąty albo szósty.
No, No, piąty.
Dobra. Wow! Kopiesz!
<laughs>
Nie! Fuck, jedno serduszko!
Sorki. Dobra. A pod spodem co tam jest? Dobra.
Dalej. Kop.
Tego można wykopać.
1. 2.
O, jest siódmy!
<laughs> Albo szósty. <laughs> Jaki fart. O, mam diaksa.
<laughs>
Jedno serduszko. Ile masz serduszek?
Nie wiem, ale czekaj. Prawie wszystkie.
To łap diaksa.
Dobra, mam 6 serduch. Mam 6 jaksów. Szósty, a ja siódmy się. Dobra.
To się nazywa fart.
Co tam jest?
Ej, tam jest lawa, uważaj. Patrz, lepiej było to zrobić tak?
Zaraz. No właśnie chciałem tak zrobić, ale nie wyleciałaby tu lawa.
Dobra, daj mi kill off. Albo idź wykop to wszystko tam.
Jaki? Poczekaj, ja idę zrobić tego workbencha. Zrobić się.
Patrz!
A! No ja!
Ale ty głupi jesteś!
No Baśka tam była!
No ja cię zabiję!
Ale ty głupi jesteś! O, moje diaksy! Moje diaksy! A, nie, creepery! Pieprzone! O, jabłko.
Fuck!
<laughs> Fuck! Jak my tam zejdziemy?
To jest woda.
Tak? To spoko. Aha, już to widzę.
<laughs>
Szymon! Dobra, cięcie. Dobra, jesteśmy. Tutaj zeszliśmy. Co ty piszesz w ogóle? I tutaj była połowa rzeczy. Nie było tylko tego. No, dwa diaksy nam zniknęły. Tych lapis trochę. Mączka kostna. Żelazny kilof zrobiłem nowy. I wszystko się mniej więcej zachowało. Aha, jeszcze pełno pochodni było.
No.
Tutaj leżały te przedmioty. Nie szczytowaliśmy ich. Przysięgam, że ich nie szczytowałem. Dobra. O, tam są jeszcze nasze... A tam jest żelazo? Chyba będziemy wracać, nie?
Nie, nie ma.
Na górę, bo jak znowu nas coś hap hap, to będzie niedobrze.
Może jakiegoś innego cave'a jeszcze znajdziemy. A.
Ale to poczekaj, trzeba wrócić, bo te diaksy jak znowu...
No dobra właśnie. Ale jak my tam wrócimy?
No.
Aha, pod siebie będziemy stawiać.
No. Dobra.
Gdzie jesteś?
Ło, ta, ale bym do lawy <laughs> wleciał. Ale to było...
Gdzie jesteś? Ej, tego Optifine nagrałeś?
Ja już idę. Tak. Działa. Kurde! Debilu! Tu jest lawa, nie widzisz?
Spadaj tam!
Ej.
<laughs>
Dobra. Gdzie tu jest to wyjście? No lol! Gdzie to wyjście? Tam jest lawa. Chyba tu. Poczekaj. Tu? Nie, na pewno nie. Uważaj! Na pewno nie.
A! <laughs> A się w Optifine, ja byłem przyzwyczajony do...
Tu jest! Ej, slime balle się nie zachowały. <laughs> Chyba że ty masz.
Nie, nie mam. Puste EQ. A gdzie jesteś?
Ja już wychodzę.
No nie widzę cię.
Ja już wychodzę.
No ale ja cię nie widzę.
Ciotman.
Patrzę w ścianę, nie ma twojego niku.
Nasz. A ja twój widzę. Idziesz dobrze. Siema. Dobra. Łutal!
No nie widzę!
No ciota jesteś! Idź tam, gdzie były te slajmy.
E?
Tam, gdzie były te slajmy i ten.
Tu?
No ja nie wiem, bo ja nie widzę, nie mam.
Tu był slime.
No to idziesz, taki ciemny korytarz tam jest, bo jest nieoświetlony. Tam powinien być przynajmniej.
Dobra, ja już jestem. Szybko do skrzynki.
To się tepam.
Nie ma tepania. A potem będą pisać, że cheatujemy. Poczekaj, bo jeszcze znowu stopera nie włączyłem. Poczekaj.
<laughs>
Kurde.
Ale... Pierd.
Dobra, witam was po cięciu. Niestety już muszę kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Don, don, don.